Cześć wszystkim, z tej strony Natalia z biura z Elki School z Gdyni.
A ja jestem Emilia, jestem instruktorem jazdy.
Dzisiaj chciałyśmy Was zaprosić na zupełnie coś nowego, mianowicie przygotowujemy dla Was film o pierwszych jazdach. Dlatego tutaj z Emilką dzisiaj poznacie troszeczkę bliżej styl tego, jak to wygląda od środka, żebyście się nie stresowali. Chcemy Wam troszeczkę przybliżyć miejsca, w jakich będziecie się pojawiali na tych pierwszych jazdach, jak się przygotować, no i przede wszystkim co warto wiedzieć, więc tutaj tym wstępem przejdziemy do dalszej części.
To teraz ja powiem parę słów. Może na początku powiem, że mamy dwa oddziały. Jeden jest w Rumi, drugi jest w Gdyni. Teraz ta informacja jest skierowana głównie do kursantów z Gdyni. A więc zawsze spotykamy się tutaj na parkingu obok Galerii Batory. Jest to centrum Gdyni, więc myślę, że nie będziecie mieli problemu, żeby nas znaleźć. Mamy dosyć sporo charakterystycznych aut, głównie czerwonych, więc mimo tego, że parking jest duży, to raczej tutaj znajdziemy się bez problemu. I czy to, że tutaj się spotykamy, znaczy, że od razu wsiadacie za kierownicę? Nie. Stąd wyjeżdża instruktor. Każdy instruktor ma trochę inne miejsce, gdzie jedzie, ale większość instruktorów jedzie na parking pod Rivierę. I tam dopiero zaczynamy ćwiczenia.
Emilka, a powiedz mi, jak już teraz tak jedziemy po drodze, od razu bym Cię troszeczkę zapytała z takiej kwestii psychologicznej, no bo też wiemy często, że instruktorzy no raczej wyczuwają ten stres na tych pierwszych jazdach u kursantów, no bo jednak te pierwsze kroki, no zawsze człowiek jak poznaje coś nowego, to się stresuje. Nie wiem, masz jakąś poradę, co zrobić z tym stresem przy pierwszych jazdach?
No może tak. Nie miejcie wyrzutów <laughs> sumienia z tego powodu, że się stresujecie, bo to jest jednak coś nowego. To jest odpowiedzialność prowadzić auto, więc ja się nie dziwię, że ten stres jest i myślę, że każdy instruktor zdaje sobie dobrze sprawę z tego, że kursant się stresuje.
Mhm.
No i co by tutaj poradzić? No miejcie świadomość tego, że jak przychodzicie, no to przychodzicie po to, żeby się nauczyć, więc nikt nie będzie od Was oczekiwał, że przyjdziecie już przygotowani i będziecie wszystko wiedzieć.
Mhm. Mhm.
Nikt Was nie będzie przepytywał. Instruktor jak jedzie, no to najpierw wszystko opisuje, tłumaczy, a dopiero później od którejś godziny oczekuje pewnej wiedzy, samodzielności.
Mhm. Samodzielności już. Mhm.
No i myślę, że to od której godziny się to zaczyna, no to też zależy od kursanta, czyli instruktor gdzieś tam indywidualnie dobiera ten program nauczania.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak więc na spokojnie. O, może jeszcze taka porada, żebyście przyszli wygodnie ubrani. Nie chodzi tutaj oczywiście mi o dres, tylko bardziej o taki strój, żebyście się swobodnie czuli, który też nie będzie Wam utrudniał prowadzenia samochodu.
Mhm. Mhm.
No bo jednak jak człowiek jest wygodnie ubrany, no to jakoś tak <laughs> dokładnie.
Głowa się tym nie zajmuje. <laughs>
Jest na pewno bardziej komfortowo.
Okej.
Nie musicie się dodatkowo naładowywać jakimiś napojami <laughs> dodającymi energii, bo jej myślę będzie dosyć sporo na pierwszych jazdach. Mam na myśli to, że emocje swoje robią, nie?
Okej. Czyli wygodny ubiór, wygodne obuwie przede wszystkim, no i też na pewno takie pozytywne, myślę, nastawienie do tego, że będzie dobrze, bo to też myślę, że chyba pomaga. No i kwestia tego, że żeby się nie bać i nie wstydzić tego, że na przykład ktoś nie siadał nigdy za kierownicą, był zawsze tutaj na przykład obok bądź z tyłu siedział i jeszcze nie wie co i jak, ma tylko czystą teorię w głowie, więc wszystkiego się dowie.
Mhm. No dokładnie. Zawsze mówię, że też trochę to przygotowanie pomaga. Czyli jeżeli ktoś już sobie zacznie te testy rozwiązywać, czytać podręcznik, no to jest trochę łatwiej, bo wtedy jak się mu coś tłumaczy, to już gdzieś tam kojarzy, że o tym czytał. Więc na pewno będzie się miało takie większe poczucie pewności siebie, jeśli się ktoś przedtem przygotuje, czyli tam no, z tą teorią, z tymi najważniejszymi rzeczami zapozna. Ale no my, myślę, każdy instruktor i tak, i tak wszystko opisuje. Także naprawdę bez obaw. My to rozumiemy, ja też zdawałam prawo jazdy. <laughs> Też miałam pierwsze jazdy kiedyś i też przyszłam nic nie wiedząc, więc pamiętamy jeszcze, jak to było.
Emilka, czy to jest to miejsce, gdzie przyjeżdżacie tutaj na te pierwsze takie początki ruszania samochodem? Jesteśmy tutaj, tak? Parking Riwiery.
Tak, to jest to miejsce, gdzie dojeżdża instruktor, nie? No bo spotykamy się na tym parkingu przy Batorym, a tutaj już przyjeżdżacie razem z instruktorem.
Tak.
No i tutaj te wasze początki się zaczynają.
No właśnie, ja pamiętam, będę nawiązywała do jazd z Kazikiem, ale tutaj też sama swoje pierwsze kroki stawiałam i ruszanie, i poznanie samochodu. Ja pamiętam te pierwsze jazdy, to właśnie na ten parking mam sentyment, bo to pamiętam.
Masz sentyment.
Więc fajnie, bo naprawdę dużo rzeczy można poćwiczyć, jest na to miejsce, jest naprawdę spokojnie. Człowiek się w ogóle nie stresuje, bo jest tutaj naprawdę ogrom plac, gdzie to po prostu można poćwiczyć.
Mhm.
Pytanie, co się robi na takich jazdach?
Tak, więc przyjeżdżacie, przesiadacie się. Instruktor już kładzie Elkę na dach. No i teraz zanim zaczniecie jeździć, no to instruktor najpierw Wam po kolei wszystko opisuje, czyli poznajecie mechanizmy sterowania, poznajecie to, w jaki sposób należy się przygotować do jazdy, a jest to bardzo ważny element, no i też swoją drogą jest to element oceniany na egzaminie.
Także nie będziecie od razu wyjeżdżać na miasto, tak od razu, od razu, tylko na początku ćwiczycie ruszanie, tak pierwszy bieg, drugi bieg, kręcenie kierownicą, a więc macie czas na to, żeby się z tym samochodem oswoić. No i uwierzcie, naprawdę nie ma się czym stresować.
Ja myślę, że to jest bardzo ważne, co powiedziałaś, bo ja pamiętam pierwsze jazdy, ja już myślałam, że będę musiała się przesiąść i jeździć, a to tak nie było. To było właśnie ustawienie fotela, zagłówka i faktycznie, tak jak mówisz, to jest bardzo ważne, że to zadanie też jest egzaminacyjne, że ta przygotowanie się do jazdy, poznanie tego, co jest też pod maską samochodu, no i światła, nie? To też pamiętam.
Tak, tak. Ja zawsze zostawiam światła, płyny, te elementy na koniec kursu. Na początku omawiam to, co jest ogólnie niezbędne. No i czasami, tak, czasami później jak przejeżdżam z kursantami tą drogą tutaj, to zdarza się, że nawiązuję do tych pierwszych jazd i mówię, pamiętasz, jak tutaj jeździłeś, jak wyjeżdżałeś stąd pierwszy raz?
Żeby ruszyć na miasto. A. <laughs>
Tak, byłem taki zestresowany, a teraz to już na luzie sobie śmigam. No. Możemy zrobić pauzę?
A powiedz mi jeszcze, Emilka, czy to jest tak, że na tych pierwszych jazdach, na tych pierwszych 2 godzinach zazwyczaj to jest tak, że już trzeba wyjechać na to miasto? Czy jak? <laughs>
Wielu kursantów się nad tym zastanawia. Generalnie ja wyjeżdżam od razu na pierwszych jazdach. Są instruktorzy, którzy nie wyjeżdżają i mają taką swoją zasadę, że jeżdżą no tak długo, aż ktoś do pewnego etapu opanuje. I ja to szanuję, uważam, że każdy ma tam jakiś swój sposób, który się sprawdza. Ja jestem tego zdania, że tam można <laughs> na tą głęboką wodę trochę szybciej skoczyć. No i u mnie to się sprawdza, odkąd jestem instruktorem. I przykładam dużą wagę do tego, żeby na pierwszych jazdach cały czas, przez całe 2 godziny non-stop powtarzać w kółko, co po kolei trzeba robić. I widzę, że ma to sens, bo jak się tak komuś powtarza, kursant się też wtedy nie stresuje aż tak, no bo zapewniam go, zanim wyjedziemy, że ja będę mówiła wszystko, że ma tylko słuchać, co mówię.
Jasne.
No i faktycznie ta jazda wychodzi już potem pod koniec nawet tej drugiej godziny. Kursant zmienia biegi i rusza sam, już bez podpowiedzi, nie?
Okej.
Także
Czyli kwestia takiego zaufania i...
tak, zaufania. Ja też myślę, jestem spokojna. <laughs> Raczej każdy kursant potwierdzi, że nigdy nie wybuchłam. Wszyscy instruktorzy u nas tacy są, że podchodzą naprawdę z pasją i zaangażowaniem.
Prawda.
Także zapewniam Was, że nie macie się czym stresować.
Dokładnie. Sami widzicie, jak to wygląda.
Tak,
Przygotowanie po prostu od podstaw, które musicie poznać, żeby się wdrożyć i ustalicie to po prostu z instruktorem. On też was wyczuje i pomoże wam na pewno doradzić to, czy jesteście gotowi, żeby na to miasto wyjechać, czy jeszcze faktycznie poznać to auto troszeczkę bardziej, mocniej i dokładnie tak.
dokładnie. Jeszcze przyznam szczerze, że pracowałam z takimi osobami, które naprawdę bardzo się stresowały, że widać było, że się trzęsły.
No i one, taka panika w oczach, nie chciały na to miasto wyjeżdżać, więc okej, zostaliśmy sobie na parkingu, <laughs> przez 2 godziny robiliśmy kółeczka, ale już na następne jazdy ten kursant przyszedł z takim pozytywnym nastawieniem, bo wiedział, o co chodzi.
O co chodzi. Tak.
No i zawsze się okazywało, każdy mówi, że ten stres no, jest niepotrzebny.
No bo nie, to prawda.
Gdzieś tam odpowiednia dawka tego stresu potrzebna jest, bo on pozwala się skupić, skoncentrować, ale żeby nie był zgromadzony nadmiernie, o tak.
Prawda. To prawda, dokładnie. Myślę, że jeszcze tutaj, poznając już parking, gdzie będziecie początki swoje tutaj poznawać, poznajecie je również na naszym placu manewrowym, na który zaraz się udamy. Jesteśmy właśnie na naszym placu manewrowym w Gdyni i tak się złożyło, że mamy tutaj na placu kursantkę Martę, którą bardzo chętnie bym podpytała, żeby podzieliła się z nami z takiej pierwszej ręki, jak wyglądały te jej pierwsze jazdy, żeby Wam przede wszystkim przedstawiła to ze swojego doświadczenia, czego się spodziewała, a jak to faktycznie wyglądało, więc tutaj chciałabym ją troszeczkę podpytać, zaraz się przekonamy. Cześć Marta, <laughs> witaj.
Hejka.
Słuchaj, chciałabym Ciebie zapytać, bo właśnie zobaczyliśmy, że ćwiczysz sobie na placu manewrowym.
Mhm.
Chciałabyś się podzielić z przyszłymi kursantami, jak u Ciebie to wyglądały te pierwsze jazdy? Jak to, czegoś się spodziewałaś? Nie wiem, jak odczucia Twoje, jakbyś mogła nam powiedzieć?
Jasne. Ogólnie pierwsza jazda, wiadomo, to jest stres, nie? No to jednak pierwszy raz się jedzie, ale ważne jest to na pewno, żeby być wygodnie ubranym, bo to jednak się zapłaciło za ten kurs i trzeba...
Mhm.
Jednak przyszedłeś tu, żeby się uczyć, więc trzeba jednak jakoś się wygodnie ubrać, buty na jakiejś takiej niskiej podeszwie i...
Mhm. Mhm. A właśnie, czyli jednak to obuwie jest istotne, tak? Jak przyciskacie pedały, jednak to wyczucie jest inne zupełnie.
Tak, jednak tak. Mhm. Tak, to jednak nie na platformie i nie wysokie na pewno.
Aha, no widzicie, okej.
Mhm.
Dobra, czyli też pewnie wygodny strój, żeby czuć się luźno, wygodnie, mimo wszystko, żeby te ruchy nie krępowały, okej.
Tak. Tak, i wygodne. Mhm, oczywiście.
A powiedz mi w ogóle, do samochodu już się kiedyś przymierzałaś, czy to w ogóle było twoje pierwsze zetknięcie?
Tak. Nie, to było moje pierwszy raz.
I jak wrażenia?
Byłam trochę tak przerażona, ale jednak to jest takie ekscytujące, <laughs> że jednak ten pierwszy raz, ale...
Ekscytujące. <laughs> No jednak przy kierownicy się inaczej siedzi, prawda?
No tak, jednak ma się <laughs> to.
No tak, zupełnie, <laughs> zupełnie co innego.
Mhm.
Okej, a jak tutaj przymierzanie się do samego samochodu, ta pierwsza jazda, to zaczynałaś sobie tutaj z instruktorką na parkingu, poznawałaś samochód, jak to wyglądało?
No tak, właśnie na parkingu sobie zaczynałyśmy powolutku, żeby jednak wiedzieć, jak to się skręca, jak bardzo te pedały są czułe, żeby jednak tam nie wdepnąć za mocno.
Mhm. Aha. Wyczucie. Mhm.
No, ale było bardzo, bardzo miło i od razu tam wyjechałyśmy na miasto, było super.
Mhm. Super, no to fajnie, czyli widzisz, to jednak każdy jak potrzebuje, jak się czuje, da radę wyjechać.
Mhm.
Czasami faktycznie to auto trzeba poznać na tych pierwszych godzinkach, I je faktycznie wyczuć, zobaczyć, co tam pod maską, co w środku, co na zewnątrz.
Tak. Tak, bo to nie trzeba.
Okej, okej.
Mhm.
No to fajnie, Marta, bardzo Ci dziękuję, że się z nami tym podzieliłaś i życzę Ci powodzenia.
Jasne.
Ile już godzinek wyjeździłaś?
A z około chyba 16. Albo więcej nawet.
No to rewelacja. Idzie Ci pewnie super, zadowolona jesteś.
Znaczy, mam nadzieję, że mi idzie super.
Instruktorka macha, że dobrze, także <laughs> jest na pewno okej.
A, no to super.
Super, Marta, bardzo Ci dziękujemy, nie przeszkadzamy i działaj dalej.
Okej.
Pamiętasz, Natalia, jak tu byłaś?
Pamiętam, pamiętam doskonale. Drodzy kursanci, <laughs> zaraz się przekonacie, gdzie jesteśmy. Mianowicie w Pordzie, w ośrodku egzaminowania.
Tak, ja też pamiętam, ja też zdawałam egzamin, każdy instruktor zdawał, także wiemy, przez co przechodzicie. No i taka ciekawostka, wiele kursantów jest bardzo zestresowanych przed egzaminem, dlatego że nie do końca wiedzą, co ich czeka po kolei. Gdzieś tam coś słyszeli od znajomych, jakieś historie o tym, jaki to straszny nie jest egzaminator, a uważam, że dobrze by było się przygotować psychicznie, no i wiedzieć, jak to po kolei będzie wyglądać. Także my zawsze przyjeżdżamy właśnie tutaj pod port, pokazujemy Wam, gdzie będziecie zdawali egzamin, co Was na egzaminie czeka, jakie polecenia wydaje egzaminator, w jaki sposób przygotować się do tego egzaminu, co ze sobą zabrać, gdzie najprawdopodobniej pojedziecie. Także te miejsca tutaj wokół portu to też są miejsca, które będą Wam raczej dobrze znane, dlatego że między innymi po tych drogach będziecie jeździć. No i co by tu jeszcze Wam ciekawego powiedzieć na temat tego egzaminu?
Że pierwsze koty za płoty trzeba to przejść, na pewno dacie radę. No w naszej szkole myślę, że przygotujecie się wzorowo. Wasz wysiłek instruktora na pewno się opłaci dokumentem prawa jazdy, więc to jak najbardziej będzie nas cieszyło i myślę Was, bo będziecie stąd wychodzić zadowoleni, więc nie ma się naprawdę czym martwić, a dzięki temu filmowi będziecie po prostu wiedzieć, czego się spodziewać, żeby ten stres Wam zredukować, bo o to właśnie chodzi.
Tak. Tak. I zapraszamy Was do nas serdecznie, a zrobimy wszystko, co w naszej mocy, by to miejsce, gdy będziecie przejeżdżać tędy, kojarzyło Wam się z samymi pozytywnymi wspomnieniami.
Trzymajcie się i do zobaczenia.